Zastanawialiście się może kiedyś, jakie jest najdroższe jedzenie, które da się zamówić w Macu, w KFC, w Starbucksie albo innych tego typu sieciówkach? Tak się składa, że w dzisiejszym odcinku razem z Natalią to sprawdzimy, bo będziemy przez najbliższe 24 godziny no jedli tylko najdroższe pozycje z menu znanych restauracji.
Hej!
Dzień dobry, wie pani co? My chcielibyśmy zjeść najdroższą pozycję z waszego menu, jaka jest dostępna. Jak wiadomo, coraz więcej tych restauracji pozwala na personalizowanie swoich zamówień, czyli no nie wiem, na przykład biorąc jakąkolwiek kanapkę w Macu, możecie za dodatkową opłatą no dorzucić do niej dodatkowe składniki. Właśnie dlatego dzisiejszy odcinek może być bardzo ciekawy, bo będziemy skupiali się nie tylko na tych podstawowych cenach, ale przede wszystkim będziemy kombinowali, dokładając składniki, no tak, żeby faktycznie wyszła nam najdroższa możliwa rzecz w danym miejscu. 239,50?
Za jedną pozycję!
Zanim jednak przejdziemy do pierwszej restauracji i no zanim zamówimy w niej najdroższą rzecz, to wy, moi najdrożsi widzowie, strzelcie koniecznie łapkę w górę pod tym filmem i spróbujcie dobić tutaj 25 tysięcy lajków, no bo wtedy nagramy kolejny podobny odcinek. A jeśli jesteście nowi i trafiliście na ten film przypadkiem, a wiem, że pewnie parę takich osób jest, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, robiąc to samo, co w tej chwili widzicie na palcu, tyle tylko, że tam na dole pod ekranem obok mojego awatara. No dobra, mamy jak widzicie 11:58, więc umawiamy się, że nasz challenge potrwa do jutra na godzinę 12 i zaczniemy sobie nie od śniadania, bo o śniadaniu siedliśmy, tylko...
Od drugiego śniadania.
No właśnie.
Stwierdziliśmy, że drugie śniadanie zjemy sobie w Starbucksie, bo wbrew pozorom nie jest tam tylko kawa, ale są też jakieś kanapki, są ciasta, są różne desery, więc na pewno coś fajnego tam znajdziemy.
Na początek Starbucksa zamówimy sobie do domu, bo no potem pewnie wyjdziemy i będziemy jeździli po restauracjach, ale mamy tutaj, jak widzicie, różne oferty i...
Musimy znaleźć teraz najdroższą.
No właśnie. Jak widzicie, Home Office za 31,90 to jest najdroższa pozycja, którą możemy wybrać. I kliknij Natalia, zobaczymy, co tam jest. O, bo właśnie, tutaj można to personalizować. Teraz tak, zaczynamy od wybrania kanapki. To chcemy, Natalia?
Kurde, nie wiem, co chcemy, bo my rzadko bardzo jemy w Starbucksie, ja nie wiem, co jest czym, ale jest bagiel, jajko, bekon, to brzmi całkiem...
No właśnie, poczekaj, bo to kosztuje tyle samo wszystko, pokaż. Tak, kosztuje tyle samo, patrzcie, klikając w różne opcje jakby nie ma innej ceny, więc jakby Natalia możemy wybrać co chcemy, bo to kosztuje jakby tyle samo i może bajgiel, jajko, bekon weźmiemy?
Okej.
Przygotować na ciepło, tak, dawaj na ciepło. Chociaż zanim dojedzie, to pewnie będzie już zimne. W tej pozycji mamy też do wyboru ciasto i jakie chcemy, Natalia? Szarlotkę, o, weźmy szarlotkę.
Dobra.
Kawa, dobra, o!
O, tutaj już jest droższa.
No właśnie, to bierzemy najdroższą, jaka jest.
Czyli musimy wybrać którymś za 4,90.
Tak jest, Iced Cafe Latte Venti. O, może ta, co, czy nie? O, tutaj też coś możemy.
Syrop, weźmy syrop. Karmelowy, dobra?
Dobra, za 2,90. Dodatkowy shot espresso. O kurde, zjeść na Natalia, patrzmy na najdroższe. Delikatna w smaku. O, weźmy tą za 5,80.
Dobra.
Tutaj mleczne alternatywy?
Tak, bo to jest nie z mlekiem, tylko na przykład z napojem migdałowym, napojem owsianym, napojem kokosowym.
No to weźmy może ten kokosowy, co, czy nie?
Dobra.
Dobra, czy tutaj za cukier się płaci, Natalia, weź sprawdź, bo jak tak, to musimy wziąć...
Nie.
Aha, weź na maksa.
Nie, nie wzrasta.
No i tutaj już można dobrać, ale to już jakby coś innego jest, nie?
Tak, to już są inne pozycje, ale w ogóle co ciekawe wyszło nam 48 zł i 40 groszy.
Serio? No dobra, jak widzicie, zamówione. Teoretycznie jedzenie powinno być u nas o 12:50, jest 12:19, więc no zobaczymy, czy się wyrobią. Ale zwróćcie uwagę, że za całość, czyli za to, co tutaj widzicie, plus za dostawę, przygotowanie i 10% napiwek, Wyszło 61,85. No tanio jak widzicie nie jest, ale czy będzie smacznie? Zobaczymy, jak zamówienie do nas dojedzie.
No dobra, jak widzicie, przyszło już nasze zamówienie. W ogóle mamy dwie paczki.
Mega szybko, nie? Chyba nawet przed czasem.
Mega szybko przyszło, no.
No dobra widzowie, w tych paczkach znajduje się najdroższa pozycja, jaką udało nam się zamówić w Starbucksie, więc no zobaczymy zaraz, czy warto było tyle płacić. I uwaga, po kolei wyjmujemy, co tu będzie. To jest chyba bajgiel, nie?
Tak, bo jest ciepły.
Okej, jest ciepły jeszcze, to dobrze. Uwaga, jak wygląda. Całkiem spoko, no. Śniadanie jedliśmy już jakiś czas temu, więc w sumie mam ochotę na niego. Dalej będzie, co to będzie? Szarlotka chyba.
Szarlotka.
No, szarlotka taka... Nie wiem, czy będzie jakaś super, zobaczymy. Tutaj, słuchajcie, kawka i dojechała w całości, więc <laughs> jest dobrze, bo czasami jest tak, że nie dojeżdżają. I tyle?
I tyle. I Karol, to jest chyba najdroższa kawa, bo ona nie dosyć, że była sama sobie droga, to jeszcze dodaliśmy te dodatki. Jestem ciekawa, ile ona sama kosztowała.
Bez kitu. Dobra, zacznijmy sobie od kawy, uwaga. Gorzka mega.
Gorzka?
No, my zamawialiśmy z cukrem, czy nie w końcu?
Cukier jest luzem tam, wiesz, w paczce. Ale może ona być gorzka przez to, że mamy podwójne espresso, nie?
A to jest tutaj w środku, no tak.
No tak, bo to jest mocniejsza kawa.
Właśnie mówię, że jakaś taka mocna. Nie, ogólnie jakbyśmy ją posłodzili, to nie byłaby zła, ale...
Ale czuć ten smak, że to jest na napoju kokosowym plus ten karmel?
Czuć trochę. Ten napój kokosowy, czuję takie, wiesz, takie jakby wiórki kokosowe w smaku, więc to czuć, ogólnie spoko, ale...
A karmel jest?
Jest chyba, bo tutaj jest pocieknięty nawet na tym, na kubeczku, więc chyba jest, ale dobra.
Okej.
Spróbujmy bajgla. Przekroję go może na pół.
Ej, on wygląda naprawdę spoko.
Wygląda ładnie, no to prawda. Fajne jest to, że jeszcze nie wystygł na maksa, więc jest delikatnie ciepły i to byłoby spoko na normalne śniadanie, nie? My to jemy co prawda na drugie śniadanie, ale nie no, mega dobry.
Mhm.
Ten boczek tak fajnie przyłamuje, wiesz, daje taką słoność, nie? Słoność, można tak powiedzieć? Nie wiem.
Słony posmak.
Dokładnie i nie, mega spoko.
No dobra, to do przetestowania została jeszcze szarlotka.
Ja generalnie bardzo lubię szarlotki, ale ta wydaje mi się jakaś taka dziwna. Nie, w smaku jest spoko, tylko ma mega duże jabłka. Ja lubię, jak te jabłka są trochę bardziej zmielone, takie wiecie, mniejsze. Tutaj są no, praktycznie o takich kawałkach. Nie do końca mi to pasuje. W smaku jest ok, ale no nie jest to najlepsza szarlotka, jaką jadłem, nie? Dobra, słuchajcie, musieliśmy zapalić światło, bo nie wiem, jest <laughs> 13 coś, a jest ciemno jak w nocy, więc Natalia, próbuj najpierw kawkę.
Faktycznie jest mocna. A ten napój kokosowy sprawia, że ona jest taka mdła bardzo.
Właśnie, kurczę, ona jest dziwna.
Jest mocna, ale jest mdła jednocześnie, nie?
Takie, no to połączenie nasze takie chyba nie za specjalne. Lepiej brać takie, które oni przygotowują. Ale uwaga, czas na bajgle, zobaczymy, jak Natalia go oceni. Powiem wam, że naprawdę, on jest mega dobry.
Jest bardzo fajny. My nigdy nie jemy w Starbucksie, ale naprawdę tego bagla warto kupować.
Warto, chociaż no tani nie jest. No i uwaga, szarlotka na koniec.
Szarlotka jest taka sobie, ja często szarlotki nie jem, ale chyba nie jest jakaś taka super.
Kurde, czy Natalia <laughs> warto było płacić za to aż tyle?
Szczerze, wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że lepiej wziąć tańszą kawę.
I lepszą, taką, którą oni już mają gotową jakąś w menu.
No bajgiel to jest raczej w tej samej cenie normalnie, no bo tutaj w sumie nie dodawaliśmy żadnych dodatków, nie?
Oho.
No szarlotka podobnie tak jak bardziej.
Znaczy też my trochę przypłaciliśmy, biorąc jakby w dostawie, nie? Bo trzeba zapłacić i za przygotowanie, i za dostawę, ale no za to byśmy w knajpie musieli zapłacić gdzieś koło tam 400 paru złotych, nie? O ile w ogóle jest ten zestaw, bo to jest home office się nazywa.
Więc wydaje mi się, że nie ma potrzeby ulepszania tej kawy i dodawania tylu <laughs> droższych dodatków.
No. Nie zawsze, widzowie, droższy znaczy lepsze i w tym wypadku, no właśnie, chyba niestety tak jest. Widzowie, chyba już wiem, czemu nagle zrobiło się tak ciemno, patrz, normalnie grad pada nam na balkon, ja pierdzielę.
Ale jak leje też.
Masakra. No dobra, jak widzicie, mamy 14:24. Od drugiego śniadania no zbyt wiele czasu nie minęło, ale powoli myślimy już o obiedzie, dlatego że w dzisiejszym odcinku no chcielibyśmy odwiedzić jak najwięcej restauracji. I Natalia, co na obiad? Jaka restauracja?
Smaczek, KFC, coś takiego?
No właśnie, Maczek albo KFC. Na co masz ochotę bardziej?
Jestem ciekawa, jaka w Maku będzie najdroższa rzecz.
Tym razem nie będziemy chyba zamawiali do domu, tylko pojedziemy, nie?
Tak, no.
Żeby nie płacić za dostawę, żeby też, wiecie, mieć pewność, że na pewno weźmiemy najdroższą rzecz, bo właśnie w Maku możemy podjechać do drive'a i poprosić pracownika, żeby nam powiedział, co jest najdroższe, bo no oni chyba będą wiedzieli najlepiej. No dobra, słuchajcie, jesteśmy już pod Maczkiem, ale tak jak mówiliśmy, pojedziemy do drive'a i złożymy nietypowe zamówienie niczym Mister Krycha.
Dzień dobry, witam w restauracji McDonald's. Proszę złożyć zamówienie.
Dzień dobry, wie pani co? My chcielibyśmy zjeść najdroższą pozycję z waszego menu, jaka jest dostępna. Dalibyśmy radę coś takiego tam złożyć?
Okej, ale chodzi o samą kanapkę czy cały zestaw najdroższy?
Może być zestaw. Tak jakby, żeby to była jedna pozycja, jeśli to jest zestaw, to niech będzie zestaw, nie? Z jakąś kanapką i w tej kanapce też wtedy największa liczba składników, dobra? Jaką można wziąć, dobrać.
Kanapka z kurczakiem, czy to ma być kanapka z wołowiną?
Obojętnie, byle byłaby najdroższa, taka, za jaką zapłacimy najwięcej, nie?
Też jakoś wyczuć, powiedzmy, pana smaki, żeby jakiś pan.
Nie, ale to nie ma znaczenia, nie, niech pani się nie martwi o moje smaki, ja po prostu chcę zjeść najdroższą rzecz, nie?
Okej.
Jaką macie i tyle.
Dobra. I maksymalna ilość składników ma być, tak?
Tak jest, maksymalna, jaką można dorzucić tam, nie? Żeby jak najwięcej zapłacić. No dobra, widzowie, zamówione. Kurczę, tanio wyszło, Natalia, 32,90 za zestaw, bo jakby zestaw jest liczony jako cała pozycja w menu, najdroższa. No dobra, widzowie, nasze zamówienie odebrane, pokaż, Natalia, jak to tam w środku wygląda.
Są te olbrzymie frytki.
A, są te olbrzymie frytki, okej. Tutaj mamy też Coca-Colę, bo w ogóle, zwróćcie uwagę, na Paragonie wyszło 32,90 za Maestro Bacon Cheddar. On kosztował 17,30, Sharing Fries, które kosztowały 8,30 i Coca-Cola kosztowała 7,30, więc jakby całość to jest chyba jako jedna pozycja w menu, nie jako max zestaw powiększony, no wychodzi 32,90.
I szczerze mówiąc, Karol, ja myślałam, że to będzie coś droższego.
Ja też właśnie jestem w szoku.
Zobacz, w Starbucksie zapłaciliśmy o wiele więcej. I myślałam, że w Maku da się zrobić, wiesz, taką kanapkę, która będzie miała dużo mięsa i będzie o wiele droższa.
No ja też tak myślałem. Kurde, no też byłem w szoku, bo ja myślałem, że zrobimy sobie, wiesz, taką wieżę z burgera, nie? Że będzie 5 kawałków mięsa i w ogóle, że zapłacimy za kanapkę z 5 dych samą, no.
Ale wiesz co? Zaraz możemy spróbować zrobić coś takiego w aplikacji, bo teraz da się zamawiać jakby, że ci wynoszą z Maka do samochodu. Więc możemy spróbować spersonalizować kilka kanapek i zobaczyć, czy wyjdzie faktycznie taniej.
A, okej. No właśnie, bo w sumie pani była przemiła, ale wiecie, no zawsze pani mogła się pomylić, więc zjemy to, sprawdzimy potem, czy faktycznie to była najdroższa rzecz, no jeśli tak, to jestem w szoku, że tak tanio i że nie da się, wiecie, zrobić niczego większego, ale właśnie, Natalia, no musimy zrobić próbę smaku. Generalnie, dla tych, którzy nie oglądają kanału Natalii, to jak widzicie, w Maku pojawiły się duże frytki, w sensie to się nazywa sharing fries i to są jakby Takie dwa razy duże chyba, nie?
Średnie, średnie. Mi ktoś pisał na Instagramie, że średnie.
A, dwa razy średnie, okej. To jest ogólnie nowość i no na kanale Natalii już kilka dni temu to testowaliśmy. I Natalia, jak w smaku? Frytki jak frytki?
Bardzo dobre, ale są świeżutkie, bo są gorące aż takie.
A, okej, no dobra.
Są mega dobre.
Powiem wam, że to jest mega fajna nowość w Macu, naprawdę one są mega opłacalne, bo jest ich giga dużo, a wcale nie są, wiecie, jakieś dużo droższe niż te poprzednie duże frytki, nie? Ale frytki to nie wszystko, bo mamy tutaj, słuchajcie, Maestro Burgera. My generalnie rzadko jemy te Maestro Burgery w Macu. On jest z sosem barbecue? Kurde, no nie wygląda to tak super, jak myślałem, że będzie wyglądało, bo myślałem, że serio ten burger będzie, wiecie, mega wysoki, ale no tutaj Mister Krycha <laughs> nie byłby zadowolony. Ale dobra, Natalia, skoro jemy dzisiaj same najdroższe rzeczy, no to zjedzmy tego burgera i sprawdźmy, czy jest warty swojej ceny, chociaż, tak jak mówiliśmy, nie było on jakiś giga drogi.
Jest mega dobry, mięso jest mega grube, w ogóle zobaczcie, jakie ono jest potężne. Bardzo mi on smakuje, chociaż brakuje mi sałaty. Jest za bardzo mięsne jak dla mnie, przydałoby się więcej warzyw.
Ok, a, no właśnie. A my go nie jedliśmy?
Nie jedliśmy go kiedyś, jedliśmy.
Jedliśmy go, nie? No tak, on jak widzicie wygląda, tu jest pomidor, jest mięso, jest ser, sos barbecue. Coś jeszcze jest z nim?
Roztopiony ser jest u góry taki i ogórek i cebulka.
Okej. Ogórek? No nie, dobra, <laughs> jakoś przeżyję go. I bułka też jest inna, nie? Niż w takich zwykłych kanapkach z Maka.
Tak. No bułka jest fajniejsza, nie? Niż w takich normalnych kanapkach.
Powiem wam, że czuć, że ten burger jest taki lepszy. Faktycznie jest inne mięso, grubsze i to czuć. Bułka jest fajna, ja nie pamiętam tak jak my kiedyś go oceniliśmy, ale powiem ci, że teraz smakuje mi. Jest dobry, faktycznie brakuje trochę sałaty, czegoś zielonego, też nawet dla koloru, nie? Wtedy ładniej by ten burger wyglądał.
Mhm. Czyli zasługuje na miano najdroższej pozycji w McDonaldzie?
Wiesz co, no tak, no składniki są ok, wszystko jest ok, ale kurde, nie wiem, czy nie wolałbym zamówić czegoś tańszego, nie? Na przykład McChickena, zjeść sobie takiego McChickenka, bo jest dobry ten burger, ale no znowu, nie jest to chyba, wiesz, tak, że najdroższa rzecz to jest najlepsza, nie? Ale słuchajcie, mamy jeszcze kolę, to też była jakby część tego, co zamówiliśmy, więc uwaga, no kola jak kola, nie? Zwykła kola z Maka. Wydaje mi się, że warto, nie jest to tak jak mówiliśmy jakoś mega dużo, no myślałem, że zapłacimy więcej, ale powinniśmy się tym chociaż na chwilę najeść. Dobra, obiadek zjedzony. Powiem wam, że taki jeden zestaw na dwie osoby, no to nie jest może szczyt marzeń, nie jesteśmy jakoś mega najedzeni, wydaje mi się, że KFC najedlibyśmy się bardziej, ale to sprawdzimy oczywiście później. Ale żebyście nie myśleli, Natalia nie siedzi sobie w telefonie i nie gra, tylko składa teraz różne kompozycje, tak żeby sprawdzić, czy faktycznie to, co jedliśmy, no było najdroższe.
Tak.
No i widzowie, sprawy się troszkę pokomplikowały. Natalia, jak widzicie, w aplikacji robiła jakby każdy zestaw i faktycznie w każdym zestawie, no wychodziło mniej niż te 32,90, które zapłaciliśmy.
Tak. Tutaj właśnie najwięcej wychodziło w przypadku tego maestro, które my dostaliśmy, ale w ogóle okazało się, że sama kanapka, która jest, uwaga, <laughs> poczekajcie, robię tych zestawów, bo o, kosztuje więcej niż ta sama kanapka, tak samo spersonalizowana w zestawie.
Tak jest. O, na samym dole. To oznacza, że sama kanapka z maksymalną liczbą składników dodatkowych bez zestawu kosztuje więcej niż my tutaj zapłaciliśmy i... Natalia, wiesz co to oznacza?
Oznacza to tyle, że zjedliśmy najdroższy zestaw w Macu, ale nie najdroższą pozycję, tak?
Tak, pani mnie chyba nie do końca zrozumiała. Najdroższa pozycja właśnie kosztuje te 36,60 i z racji tego, że tytuł tego filmu brzmi przez 24 godziny jemy najdroższe rzeczy z restauracji, to musimy zamówić tą najdroższą kanapkę i jeszcze raz ją zjeść. Słuchajcie, jeszcze szybki update'ik, bo Trochę was okłamaliśmy, dlatego że poza McRoyalem podwójnym da się jeszcze zamówić wieśmaka podwójnego. One kosztują dokładnie tyle samo, czyli 36,60 i wiesz co, Natalia, wydaje mi się, że wieśmak będzie lepszy, więc weźmy może jego, co? No, teraz słuchajcie, mamy najdroższą kanapkę, którą aktualnie da się zamówić w Macu, więc no idziemy zobaczyć, jak będzie wyglądała na żywo. No słuchajcie, mamy naszego podwójnego, proszę bardzo, wieśmaka, o.
W sumie to już potrójnego, bo jest potrójna wołowina.
Bez kitu, zrobiliśmy z podwójnego potrójnego i patrzcie, mamy tak. Wieśmak podwójny, ekstra mięso, 3 razy ekstra bekon, 3 jalapeno 6 sztuk, co? Czekaj, jak 3 jalapeno 6 sztuk? Co
No, potrójne jalapeno.
będziemy mieli 18 tych takich kawałków jalapeno? Nie wiem, zobaczymy. I jak widzicie, 3 rukole. Spróbuję go teraz jakoś otworzyć, ale to nie będzie łatwe, wydaje mi się, bo no właśnie. Ja dziękuję.
Ile tego tam jest? Ja pierdzielę, Karol, jak to wygląda.
Ty, Natalia, i chyba serio jest 18 sztuk tych jalapeno, nie?
Ja nie lubię jalapeno, ale co, najdroższy to najdroższy, tak? Ostry?
Nie.
Nie!
Nie, serio, nie jest jakiś mega ostry. Jest mocno mięsny, bo są te 3 mięsa, nie?
Fajna musi być ta rukola, czy nie? Bo rzadko jest w takich burgerach rukola.
Mhm. No jest fajna, fajnie też wygląda ten burger, lepiej niż tamten poprzedni i chyba lepiej smakuje, wiesz, mimo wszystko. No ale widzowie, Natalia teraz <laughs> próbuje to ugryźć.
Czy ja mówiłam, że tam było grube mięso?
No właśnie, tutaj masz, Natalia, grube, w tym burgerze dopiero. No jakoś ci poszło.
Ten mi też bardziej smakuje.
Lepszy, nie? No, także widzowie, my teraz idziemy go męczyć, chwilę to pewnie potrwa, ale no przynajmniej się najemy, bo po tamtym tak, wiecie, na dwie osoby to no nie czułem się najedzony. A Natalia po tym <laughs> czas na deser. Dzisiaj mamy tyle do zjedzenia, że szok. No dobra, wróciliśmy na chwilę do domu, bo po tym drugim burgerze musieliśmy odpocząć. Powiem wam, że przez chwilę byłem najedzony, ale nie wiem, no znowu czuję się głodny, bo no wbrew pozorom wcale te najdroższe rzeczy nie są jakieś mega duże, przynajmniej póki co. Ale no jak widzicie, jest już po 17, więc jest to chyba idealna pora na deser i stwierdziliśmy, że z racji tego, że trochę się wypogadza, wyjdziemy z domu, pojedziemy do Sopotu i na Monciaku pójdziemy do Grycana. Grycan jest to cukiernia znana praktycznie w całej Polsce, oni mają chyba, nie wiem, tam ponad 150 lokali, więc no pewnie o Grycanie większość z was słyszała, pewnie też spora część z was nawet w Grycanie jadła. My z Natalią w Grycanie zazwyczaj jak już coś bierzemy, to są to lody, ale są tam też różne desery, więc pojedziemy i zobaczymy, jaki mają najdroższy.
Okej, jesteśmy już w Grycanie. Tutaj mamy przed sobą menu i zaraz będziemy szukali najdroższej pozycji.
Tak jest.
Z tego co widzę, to na tej stronie najdroższa jest za 22,50.
No ja też nie widzę tutaj nic droższego, ale tutaj jest, Natalia, sporo stron. Musimy wszystkie przelecieć i no wybrać to, co będzie najdroższe. 15,90, tutaj 10,90, tyle samo, okej.
Tutaj 22,50 też.
Tu znowu 22,50, tutaj 19. Ty, no tak powiem ci, że chyba najdroższy deser. No to właśnie, 22,50.
22,50. Rurki z kremem to już w ogóle tanie.
Kawy, dobra, ale to kawy raczej, tak, też mi się tak wydaje.
Kawy. Raczej kawa nie będzie droższa.
Tutaj 18,90 z Oreo.
Chociaż tutaj już
Tutaj o Milka, ale też 16,90, 16,50, 15,50, kurde.
16.
O, tutaj 14,90, ty, no nie ma chyba nic droższego.
16,90. I tutaj już są lody w kulkach.
A. Tak, no to jest ostatnia kategoria, lody w kulkach, to...
A, tutaj są wszystkie smaki, zobacz.
A, nie, no dobra, to musimy jakiś deser, tak jest.
No to wracamy na desery.
Dobra, słuchajcie, deser zamówiony, ale w ogóle okazało się, że nadal trwa loteria w Grycanie i za to, że zapłaciliśmy 22,50, dostaliśmy, Natalia, dwie zdrapki, bo za każde wydane 10 zł jest jedna zdrapka, więc jedna tutaj dla Natalii, druga dla mnie.
Dobra, ja drapię.
No, nie wygrałeś, skąd ja wiedziałam?
Dobra, słuchajcie, chciałem już drapać, ale pani przyniosła nasz deser bardzo szybko, w ogóle nie spodziewałem się.
Mega szybko, ej, ale jak ładnie wygląda.
Kurde, myślałem, że mały będzie, ale jednak jest spory, nie?
Na bogato, widać tą cenę, nie? My nigdy nie jedliśmy chyba tutaj takich deserów.
No, zawsze bierzemy po jednej gałce, nie?
Ej, ale w sumie dzięki temu, że nagrywamy ten odcinek, posmakujemy dużo nowych rzeczy, których nigdy w życiu nie jedliśmy.
To prawda, ale jeszcze przed nami KFC, potem jeszcze jutro rano na śniadanie coś będzie trzeba zrobić, więc <laughs> zobaczymy, co się trafi, ale jest Natalia, bo zaraz się roztopi. I jak, Natalia, oceniamy najdroższą rzecz w Grycanie?
Mega dobre i w ogóle to są lody o smaku stracciatelli?
Chyba tak, jest stracciatella, i chyba po prostu czekoladowy i sorbet truskawkowy, nie? A, no dobra, no to malinowy.
Malinowy liść.
No dobra, słuchajcie, deserek zjedzony, mega dobry, powiem ci, Natalia.
Bardzo dobry.
A naprawdę spoko, ale zobaczmy, czy spoko też będzie to, co znajdziemy pod zdrapką, bo z moim szczęściem powinniśmy wygrać telefon.
Albo lodówkę pełną lodów, uwaga.
Uwaga!
Zdziwię się, jak nic nie wygrasz.
Gratulujemy.
Nie, no to jest...
Ja nie wierzę w to, widzowie. Ja w to nie wierzę. Natalia, jak to jest, że w każdym odcinku, gdzie coś jest do wygrania, ja wygrywam?
Nie wiem, teraz jeszcze był u nas Rafał z Sylwią, czyli Karola brat z żoną i oni też się nabijali z tego, że Karol ma takie szczęście zawsze w tych filmach. I patrzcie, kolejny dowód, jesteśmy jedna zdrapka. Ja przegrałam, Karol wygrał.
Rurkę z bitą śmietaną.
Ja nie mogę, jaki farciarz. Ale zostawiamy to na kiedy indziej, bo to można wymieniać do 30 września chyba.
To jest hit, widzowie. Natalia, od dzisiaj gramy w totka, nie? Serio. No słuchajcie, deser zjedzony, ale Natalia jest mały problem, bo ja dalej nie jestem najedzony.
Serio?
No.
Przecież Karol, my tyle jemy, a ty dalej jesteś głodny?
Ale właśnie nie, tak się wydaje, że tyle jem. Ja tylko po maku byłem chwilę najedzony, ale...
No, fakt jest taki, że jemy na pół wszystko, nie? Nie bierzemy dwóch dań, tylko jedno.
No właśnie i... No właśnie, więc ja mam tutaj pewien pomysł. A jest to pomysł o nazwie Żabka, bo w Żabce, słuchajcie, są rzeczy na ciepło. Na stronie mamy pokazane wszystkie produkty, no to panini było mega dobre.
O, to panini jest dobre. Oby było najdroższe.
Hot dog amerykański jest tańszy, zwykły hot dog też. Co? Mini pizza jest, Natalia, w Żabce? Od kiedy? Ja nie kojarzę w ogóle.
Nie wiem. O, to jest najdroższe.
Pizza w wrap salami, ej, to byłoby spoko. Błagam widzowie, oby nie było nic droższego. Aj, <laughs> jest kebab, dobra, za 13 zł prawie.
Jest, kebab rolo.
Kurde, ale ile tego jest?
Koniec.
Okej, dobra, koniec, <laughs> zdążyłem powiedzieć.
Czyli kebab rolo.
Ty, Natalia, no to wygląda. Kebab z Żabki. Myślisz, Natalia, że taki kebab ma prawo być dobry z Żabki?
Wiesz co, panini wtedy co braliśmy było bardzo dobre. Kiedyś ja też jadłam hot doga, on był taki średni, ale był słabo dopieczony, więc może to dlatego.
Okej, no nic, no kebab jest najdroższy w Żabce, więc idziemy i <laughs> zobaczymy, jak wygląda.
Czy kebaba rolo dostaniemy tutaj?
Okej, dobra, dzięki.
Okej, dobra, dzięki.
No dobra, widzowie, Natalia wchodzi do kolejnej żabki i to już będzie <laughs> ostatnia szansa, bo jest, jak widzicie, 19:22. Byliśmy w chyba 6 żabkach i w żadnej tego kepsa nie możemy znaleźć. I chyba niestety w tej żabce <laughs> też nie ma. W takim razie nie będziemy chyba już dłużej jeździli, bo to miał być tylko taki szybki dodatek, a jak widzicie, no tracimy na tym sporo czasu i Natalia odpuszczamy. Spróbujemy tego kepsa u ciebie na kanale, nie w jakimś odcinku, więc widzowie, subskrybujcie kanał Natix.
Tak.
Proponuję teraz pojechać do KFC i wybrać coś na kolację, dobra?
Okej. Dobra.
No słuchajcie, podjechaliśmy już, jak widzicie, pod KFC, idziemy teraz do środka i no zobaczymy, co najdroższego możemy tu zamówić.
Nie ma tutaj tych ekranów do zamawiania, jest mega kolejka, może zamówimy z aplikacji.
No, tak trzeba zrobić. Widzowie, weszliśmy do aplikacji i wyskoczyła nam opcja, że możemy stworzyć własny kubełek, ale tylko z dostawą do domu. Nie możemy jakby stworzyć kubełka i odebrać w lokalu, więc stworzymy kubełek Nie wiem właśnie.
Ciekawe czemu w ogóle?
I zamówimy go do domu, ale Natalia, pokaż widzom, co odkryliśmy, bo to, co widzowie się tutaj dzieje, to jest <laughs> jakaś masakra.
Klikamy na przykład w stripsy, to patrzcie, co się pojawia.
12 stripsów za 33 zł. I jak widzicie, poza 12 stripsami mamy też 5 bajców za 37, czyli łącznie mamy już ile? 70 zł. I Natalia, spróbuj dodać wszystko. Zobaczymy, ile tego wyjdzie, ale szczerze boję się. 5 kukurydzy, do tego 5 razy duże frytki, do tego jeszcze hot wingsy, tutaj kawałki kurczaka, Pepsi razy, aha, 5.
Ile?
239,50?
Za jedną pozycję! To jest jeden kubełek.
Ja, dziękuję. Natalia, wszystko fajnie, tylko jak my to zjemy?
Podobno byłeś bardzo głodny.
No byłem, ale kurde, nie aż tak chyba.
Ale Karol, spokojnie, udało się znaleźć informację, że usmażony drób można trzymać w lodówce 2 dni. Więc to, czego nie uda nam się po prostu zjeść dzisiaj, zjemy sobie jutro i pojutrze.
Okej, no Pepsi w razie czego też schowamy do szafki.
No pewnie tak.
Frytki, no frytki będzie trzeba zjeść dzisiaj chyba, nie? Bo jutro już z nich nic nie będzie, no ale resztę jakoś ogarniemy chyba. No albo słuchajcie, nasz kubełek zamówiony, powiem wam, że nie myślałem, że w KFC zapłacimy tak dużo. Wiedziałem, że tam są droższe rzeczy niż w Macu, ale no, że wydamy 240 zł na jedną pozycję, to bym się nie spodziewał. No ale nic, to czego nie zjemy dzisiaj, będziemy męczyli przez kolejne 2 dni, więc wracam do domu i widzimy się, jak kubełek dojdzie. No dobra, witamy was w domu, przyszło już nasze zamówienie i myślałem, że trochę inaczej będzie to wyglądało, że przyjdzie taki jeden, wiesz, wielki kubełek XXL.
Myślałam szczególnie, że w zamówieniu na koniec było, że to jest jeden kubełek.
No tak, ale w sumie z drugiej strony, <laughs> jak mieli mieć, wiesz, taki kubeł na to wszystko, to raczej zbyt często nie byłby używany, więc pewnie nie opłacałoby im się go produkować. Ja pierdzielę, Natalia, mamy obiad na 2 dni spokojnie, nie? Okej, tu są pewnie frytki. Frytki, znając życie, są spocone.
Kukurydza.
A, kukurydza, no tak, bo jeszcze kukurydza ma być, faktycznie.
A frytki są tutaj.
Okej, jak one się trzymają? Pewnie tak sobie, znając życie.
Nawet jeszcze spoko.
Ej, ale w sumie myślałem, że więcej będzie tych frytek. W sensie nie ma ich.
Bo one nie są takie duże.
No właśnie, nie są takie duże. Myślałem, że będzie gorzej z nimi, ale spokojnie zjemy. No i poza tym tutaj jest, mamy jeszcze 5 chyba litrowych Pepsi, nie? Tak mi się wydaje.
0,85.
A, 0,85, okej, no to trochę mniej. W sumie spoko, będzie, wiecie, na jakąś imprezkę czy coś. Słuchajcie, zrobiliśmy mały test i jednak udało się zmieścić wszystko w kubełku, ale no tak na słowo honoru, nie zmieściły się tylko te sosy. Cała reszta, jak widzicie, jest tutaj upchana i jakby do tego kubełka będziemy odkładali rzeczy, które zostawimy sobie na kolejne dni, a no powoli będziemy próbowali jakoś to wszystko zmęczyć. Okej, słuchajcie, minęło chyba z pół godziny, ja się musiałem rozebrać, bo w trakcie jedzenia zrobiło mi się ciepło i przerzuciliśmy na talerz wszystko to, co udało nam się zjeść, plus...
Nie wszystko, bo stripsy nie mają kości.
No właśnie. No tak, stripsy nie mają kości, frytki nie mają kości, a frytek zjedliśmy, jak widzicie, 5 paczek, więc <laughs> samymi nimi już się zapchaliśmy. Tego mięsa, no nie zjedliśmy jakoś mega dużo, zostało go jeszcze tyle, więc będziemy męczyli przez kolejne dni, ale najważniejsze, że frytek już nie ma, bo no ich nie dalibyśmy rady schować do lodówki, nie?
Nic się nie zmarnuje, to jest najważniejsze, bo frytki zjedzone, mięso zaraz idzie do lodówki, jutro je dokończymy.
Tak. No właśnie, Natalia, jutro nie wiem, czy dam radę, będzie trzeba to jeść, chociaż w sumie zobaczymy, znając, no nie mówię, że nie, być może jeszcze zajrzę do lodówki dzisiaj, ale widzowie, Póki co na tym kończymy, jest w ogóle prawie 22, więc no na dzisiaj tego jedzenia wystarczy.
O, ty jeszcze dzisiaj zjesz. No właśnie.
Ale spokojnie, to nie koniec odcinka, bo odcinek trwa do jutra do godziny 12, więc rano widzimy się pewnie w jeszcze jakimś innym miejscu. No dobra, witamy was kolejnego dnia. Jest jak widzicie 11:10, więc no za niecałą godzinę kończy się nasz challenge. Ale odzywamy się do was dopiero teraz. Po pierwsze dlatego, że no rano montowałem ten film i dopiero się ogarnęliśmy, a po drugie dlatego, że no po wczorajszym KFC nie byliśmy rano głodni. Ja widzowie przyznaję się bez bicia, że no wczoraj przed spaniem <laughs> zjadłem sobie jeszcze trochę z tego kubełka, tam chyba...
Mówiłem, że tak będzie.
Natalia mówiła, że tak będzie. Jedzenie tego przed spaniem to nie był najlepszy pomysł. W nocy trochę tego żałowałem, ale nieważne, bo Natalia, śniadanie jakieś przydałoby się chyba, nie? Zjeść jeszcze dzisiaj i...
Przydałoby się, ja już jestem głodna trochę.
No teraz ja już też. Generalnie planowaliśmy sobie, że zjemy dzisiaj rano Subwaya, bo w Subwayu, jak widzicie, można zamówić za 95 zł platery kanapkowej. Generalnie to byłoby ciekawe, bo w tym platerze jest 16 mini sandwiczy o różnych smakach, ale jak widzicie jest to dla no 6-8 osób. Gdyby nie to, że w lodówce mamy od wczoraj ten kubełek KFC, to zamówilibyśmy to i po prostu jedli przez kolejne 2 dni, no ale z racji tego, że mamy jeszcze do zjedzenia kubełek, to no gdybyśmy to zamówili, to...
Bez sensu, bo byśmy nie zjedli tego wszystkiego, a tak to tamto sobie zjemy dzisiaj i jutro, nie?
No właśnie. Tak, a no tego nie będziemy, wiecie, niepotrzebnie marnowali, więc stwierdziliśmy, że na śniadanie pojedziemy do Żabki. No dobra, słuchajcie, Natalia idzie do kolejnej Żabki, jeździmy znowu jakieś już 20 minut i niestety nigdzie nie ma, ale no może w tej? Chyba niestety jednak nie. Nie ma też?
Nieczynna żabka!
No nie, widzowie, kolejna Żabka i kolejna, w której nie było. No nie dostaniemy tego.
Mogę pomóc?
Dzień dobry, wie pani co, ja dzwonię, bo chciałbym zjeść w Gdańsku kebab Rolo, tego waszego kebaba, tylko że nigdzie nie mogę go znaleźć. Czy byłaby pani w stanie sprawdzić, w jakiej żabce w Gdańsku go dostanę?
Wie pan co, ja niestety tutaj nie mam możliwości, aby sprawdzić asortyment sklepu, ponieważ asortyment w każdym sklepie się różni, a my też od właścicieli nie dostajemy tutaj takich informacji, czy właśnie w danym sklepie znajduje się na przykład dany asortyment.
Okej. Dobra, to dziękuję bardzo. Jak widzicie, za minutę miną 24 godziny, więc no kończy się nasz challenge, no i niestety no nie zdążymy już pojechać do żadnej innej. Szkoda, bo myślałem, że uda nam się go spróbować, to niestety nigdzie go nie możemy dostać, więc no trudno, jeśli chodzi o bycie głodnym, to ja jakoś super nie jestem, więc wrócimy, zjemy Natalia coś jeszcze z tego naszego kubełka. W takim razie to było na tyle, idziemy teraz, słuchajcie, od razu nagrywać film do Natalii, więc żegnamy się z samochodu, wbijajcie właśnie do opisu, bo tam w pierwszej linijce macie link do kanału Natix, subskrybujcie kanał, bo dobijamy u niej 160 tysięcy. Dzięki, że trwaliście do końca, trzymajcie się i nara!